Siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale D M T. To jest kolejny filmik edukacyjny. Także dzisiaj pomówimy o liquidity. Czym jest, gdzie się znajduje, jak opierać swoją strategię o liquidity. Tak na wstępie powiem Wam tylko, że liquidity dzieli się na dwie... No, liquidity znajdziemy w dwóch różnych miejscach. Także pierwsze liquidity to jest liquidity external, czyli znajduje się poza range'em, czyli na przykład spójrzcie, jak mamy tutaj range, to wszystkie liquidity znajduje się i na szczytach, i na dołkach, i na szczytach, i na dołkach, i na szczytach, i tutaj na dołkach, na tych dołkach. Także to jest liquidity zewnętrzne. Drugim liquidity będzie liquidity wewnętrzne, czyli fair value gapy. Także wiecie już, co to są fair value gapy z ostatniego odcinka. Także fair value gapy to jest na przykład, no wiecie, pomiędzy pierwszą a trzecią świeczką, pomiędzy wickami, tak na przykład w tym przypadku. Ja tutaj mam akurat indykator, także to tutaj, co się świeci, to są wszystko fair value gapy. I tam znajduje się płynność wewnętrzna, czyli to jest płynność external, to jest zewnętrzna i internal to jest wewnętrzna. Także tyle na wstępie, zaraz pokażę Wam, jakie są przykłady. Albo dobra, od razu przejdziemy. Tutaj pokażę Wam jeden fajny przykład na tym. Oczywiście kiedy, jak to się dzieje, kiedy idzie cena od płynności wewnętrznej do zewnętrznej, to Wam najpierw jeszcze narysuję. Rynek przeważnie trenduje, czyli chodzi od płynności wewnętrznej do płynności zewnętrznej. Na przykład w taki sposób. I spójrzcie. Rynek zbiera płynność nam... O, czekajcie, bo tutaj biały kolor, zmieńmy sobie na czarny. Także troszkę gruba kreska, dobra. Rynek zbiera płynność z tego haja, idzie trochę wyżej, zbiera płynność zewnętrzną i wraca dokąd? Do naszej płynności zewnętrznej. Robiłem inny filmik tutaj i mam tutaj troszkę inne kolory, także pozmieniam sobie tylko na szybko to. Także od do płynności y, wewnętrznej idzie, czyli do naszych fair value gapów. Oczywiście, jeśli rynek trenduje, teraz Wam podpowiem, że nie szukamy fair value gapów, które są w naszym w premium, czyli u góry range'a, tylko szukamy takich fair value gapów, które znajdują się w discouncie, czyli w miejscu, gdzie market makerzy chętnie odkupują tą cenę w trendzie wzrostowym, a w trendzie, w trendzie spadkowym czekają, aż cena wróci do naszego premium i później i później nam pójdzie i później pójdzie w dół. Także to jest bardzo istotne, żeby, no troszkę rysuję, no uczę się, wybaczcie, że wybaczcie jak rysuję, ale, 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 ale się staram. <laughs> Także mm, idzie do, od płynności wewnętrznej, znowu kolejny nasz target do płynności zewnętrznej. I cena mu, a cena jeśli dojdzie do jakiegoś liquidity, na przykład Naszego miesięcznego jakiegoś liquidity tutaj i ten, ta, ten high zostanie sweepnięty, cena się zamknie poniżej, możemy oczekiwać, że dostaniemy większy pullback albo zmianę trendu. Ale no dobra, tylko tak na wstępie Wam powiem. Pokażę Wam właśnie tutaj taki fajny, fajny przykład. Zobaczcie, cena wzięła bardzo mocną płynność, bardzo dużą płynność, czyli nasze liquidity external. I gdzie możemy teraz się spodziewać ceny? Spójrzcie, możemy się spodziewać ceny. Dlaczego ten fair value gap pierwszy nie utrzymał? Dlaczego weszliśmy do tego fair value gapa drugiego? Przynajmniej mówię, może to będzie trend, może zmienimy, ale przynajmniej do tego pierwszego fair value, do tego fair value gapa powinniśmy dojść. Dlaczego? Ponieważ wzięliśmy bardzo dużą płynność, zebraliśmy bardzo dużą płynność, a ten pierwszy fair value gap jest w większości w naszym premium, czyli bardzo wysoko. Dlatego cena najpierw powinna dojść do fair value gapa, czyli płynności wewnętrznej, który znajduje się niżej. Dobra, ja tutaj zastopuję materiał i zaraz Wam wytłumaczę dokładnie, o co chodzi z tym P X L, P X H, a fair value gapy to już wiecie. Także to są te P M H, P M L, P W H, P W L, P D H, P D L, P S H, P S L. Dobrze, po kolei od góry zaczniemy. To jest previous month high, previous month low, previous week high, previous week low, previous day high, previous day low, previous session high, previous session low, czyli szczyt oraz dołek. High to jest szczyt, L to jest dołek, miesięczny, tygodniowy, dzienny oraz poprzedni szczyt poprzedniej sesji, bo oczywiście dzień się dzieli na sesję azjatycką, londyńską, nowojorską. Także tam się znajduje najwięcej liquidity, tam naprawdę jest bardzo, bardzo dużo liquidity i jak możecie zobaczyć, zawsze po wzięciu liquidity z któregoś szczytu yy, albo dołka dostajemy jakąś reakcję. Oczywiście jak gramy, gramy zgodnie z trendem. Także, także to jest bardzo ważna, istotna rzecz. Oczywiście, jeśli jesteście swing traderami, to będziecie używać, bar używać bardziej monthly, weekly. Jeśli jesteście traderami, którzy trzymają pozycje swoje przez jeden dwa dni, to będziecie patrzeć na daily. A jeśli jesteście na przykład też scalperami albo intraday traderami, to będziecie patrzeć na poprzednie sesje. No oczywiście też można jeść w ciągu dnia, jeśli jesteście traderami, traderami intraday, to oczywiście też możecie patrzeć na previous day high, previous day low.
Oczywiście wszystko to pomaga w zbieraniu kontekstu, także pokażę Wam teraz kilka przykładów, jak znaleźć płynność zewnętrzną, a jak znaleźć płynność wewnętrzną i jeszcze kilka wskazówek, na przykład kiedy warto, kiedy na przykład zmieni się trend albo kiedy nie. Także spójrzcie, zaznaczmy sobie tego weekly fair value gapa, który się znajduje tutaj. Zobaczcie, czemu on miałby utrzymać? Czemu jeszcze nie zawracamy? Zobaczcie, prosty bardzo przykład, ponieważ zostaje jeszcze liquidity, które nie jest zgarnięte, można powiedzieć, że no nie są to równe, do, równe dołki, ale relatywnie równe dołki oraz tutaj mamy równe dołki. Także co jest ważne, dlatego tutaj stąd cena nie powinna zawrócić, nie ma tutaj żadnego P D R A, już wzięliśmy tutaj ten cały low resistance liquidity, czyli taką płynność, gdzie bez żadnej manipulacji wszystkie dołki były praktycznie wyższe. Także spójrzcie. Także cena idealnie wraca do tego weekly fair value gapa i co robi? Idzie dalej do naszego draw liquidity, bo oczywiście najwięcej liquidity gdzie będzie? Będzie na równych szczytach albo równych dołkach. Naprawdę ze swojego doświadczenia Wam powiem, że patrząc na liquidity w taki sposób, z wyższego timeframe'u, wyższe szczyty, które akurat w tym miejscu zostały one zebrane, ale można powiedzieć, że no, no jak na taki wysoki timeframe, jak jest weekly, takie lekkie sweepnięcie, ja osobiście używam, że to są relatywnie równe dołki i radzę Wam też tak patrzeć, bo jak zobaczcie sobie wstecz albo nawet na żywej cenie, że jak cena często leciutko sweepnie liquidity, właśnie w taki sposób, to zostawia tą płynność i tak na później. Jeśli ten sweep by się zakończył na przykład w taki sposób, że spójrzcie, że cena by była w taki sposób by sweepnęła liquidity, no to to już nie jest lekki sweep, albo, albo jeszcze bardziej to już w ogóle. Ale jeśli cena no, robi równe dołki, jak tutaj na przykład przybliżę, to będzie to bardzo dobrze widać, że naprawdę są praktycznie równe. Także co cena tutaj robi? Weź, z-, utnijmy sobie jeszcze kilka świeczek w tym miejscu. Mamy tutaj tego weekly fair value gapa. Oczywiście time frame alignment, czyli równe time, jak łączyć time frame, to będzie później jeszcze, ale oczywiście weekly time, time frame łączymy z czterogodzinówką. I spójrzcie, idealnie. Zobaczcie, co zrobiła, co robi cena. Cena zostawia płynność na dole. Zostawia płynność na dole nam na później. Zostawia nam równe, równe dołki. Piękniejszego przykładu nie mogło być. Równe dołki. Zostawia nam, czyli chcemy jeszcze zejść trochę niżej. A tutaj co nam robi u góry? Zostawia? Zostawia nam low resistance, który również też zostanie wzięty. Także co? Czekamy na wzięcie tego liquidity I tutaj dostajemy naszą zmianę struktury, market structure shift, i od tego miejsca trend jest potwierdzony. Prawdopodobnie możemy sobie szukać takiej pozycji tutaj z tego fair value gapa, albo nawet z, spróbujmy stąd szukać pozycji do tych wszystkich lowów. Może cena nie wróci, oczywiście y, będziemy sprawdzać na niższym timeframe, ale no zobaczmy. Widać, cena tylko tapnęła nam w tego fair value gapa czterogodzinowego i poszło niżej. A i tak jeden do dwóch albo nawet jeden do dwa przecinek osiem dałoby radę złapać. Oczywiście wiadomo, powiecie, na, na, ym, na kurde replayu, czyli tutaj właśnie powiedzmy ala takim backtestingu, to wszystko takie łatwe się wydaje, ale ja Wam tylko pokazuję przykład, jak cena chodzi od płynności wewnętrznej do płynności zewnętrznej. No i to był pierwszy przykład. Zaraz Wam pokażę kolejny przykład, na przykład połączenie daily z godzinówką. Dobra, ostatnim przykładem pokażę Wam jeszcze, jak można grać na podstawie liquidity. No tutaj no nie muszę Wam pokazywać, no, że jesteśmy w trendzie wzrostowym i chcemy szukać oczywiście longów. I spójrzcie tutaj na ten przykład. Zostawiamy, tutaj jest previous day high i na sesji londyńskiej zostawiamy relatywnie równe szczyty. I co później robimy? Mocny spadek i gdzie spadamy? Zbieramy płynność z sesji. Tutaj z, z piętnastej trzydzieści, czyli z sesji P M, z Nowy Jork P M. Z tutaj ten kwadracik to jest Azja. No i zobaczcie, i prawdopodobnie schodzimy do jakiegoś fair value gapa na wyższym timeframe. Poczekajcie. Godzinowego nie, tutaj ten już został lekko tapnięty. Dwugodzinowego nie. No patrzcie, i schodzimy do fair value gapa na czterogodzinówce. Także spójrzcie. Na piętnastominutówce, gdzie zmieniamy strukturę? W tym miejscu, gdzie jest swing high, zmieniamy tutaj strukturę. I co? Czekamy na wejście do naszego fair value gapa. Nie dostajemy tego wejścia, ale tak naprawdę możemy już w tym momencie wchodzić w pozycję, gdzie ten trend jest potwierdzony. Stop loss tutaj, take profit. No tutaj jest jeden do półtora risk reward. Oczywiście to jest najpewniejsze. No jak tutaj widać, wiadomo, nikt nie, nie wie, że może, że pójdziemy aż tak wysoko, ponieważ jesteśmy, jesteśmy na A T H, także nie, moż-, nie, nie polecałbym celować w nieznane i grać jakiś ko-, kosmiczny risk reward, ale jeden do półtora, jeden do dwa bardzo szybko to dowozi. Także zobaczcie, cena chodzi od płynności wewnętrznej do płynności zewnętrznej, albo no w sumie tylko tak, także wiadomo, nie zawsze to zagra, to jest tylko kwestia prawdopodobieństwa, bo Wszystko w tradingu jest kwestią prawdopodobieństwa i chodzi o to, żeby te prawdopodobieństwo mieć po swojej stronie. No zobaczcie, co można innego targetować, jeśli cena zostawia takie równe szczyty, schodzi do czterogodzinowego fair value gapa w tym miejscu i zobaczcie od razu, jaki rejection, jaka reakcja stąd jest. Zostawia tutaj d-, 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 high'a do zmienienia struktury, a co jeszcze jest bardzo fajną rzeczą, że co? Że jesteśmy pod midnightem, zrobiliśmy manipulację pod midnightem i jesteśmy w trendzie wzrostowym i jeszcze, że zmiana struktury się odbywa z takim fair value gapem na piętnastominutowym timeframe'ie. Prawdopodobnie na niższym timeframe'ie moglibyśmy już wchodzić szybciej, ale no, jeśli jesteśmy początkujący, to raczej radziłbym poczekać na coś takiego. Jeśli jesteście już bardziej zaawansowani, oczywiście, no to można zejść na niższe timeframe'y, patrzeć oczywiście, czy czas się zgadza. Tutaj moim zdaniem ta struktura nie wyglądała jakoś dobrze, no chyba że mamy mm, jakieś S M T, nie mamy S M T, a mamy na Azji S M T. Czyli ok, to w takim przypadku można to, można wejść trochę szybciej, ale akurat no tutaj nawet pod entry mi się nic nie podobało, także no może po inwersie tego, tego fair value gapa drugi raz, ale cena tak chodziła, no zrobiła to bardzo, bardzo powoli, także, także chyba to jest tyle co, co do liquidity. Liquidity to jest nieodłączna część I C T, bo no wiecie sami, jak chodzi rynek, chyba wam to pokazałem, od płynności wewnętrznej do płynności zewnętrznej. Jak zgarnie jakąś większą płynność, to możemy oczeki-, oczekiwać, oczekiwać zmiany trendu, tak jak wam to pokazałem na euro po zgra-, zgarnięciu tego liquidity, sweepnięciu go, czyli tak nie zamknięciu się nad nim z siłą, można oczekiwać zmiany trendu. Także mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłem to bardzo dobrze. Filmy oczywiście we wtorek i czwartek około godziny osiemnastej. Staramy się, żeby to była osiemnasta. Także zostańcie z nami, zostawcie suba, dajcie lajka, jak Wam się podoba, komentujcie i zapraszam Was na, na naszego darmowego Discorda. Link jest w opisie. Trzymajcie się. Siemanko.